Portal. Za horyzontem rzeczywistości. To, co możliwe, jest rzeczą względną. Na audycję zaprasza cech fantastyki SkierCon.
Nowy rok, nowy ja, nowy odcinek portalu. Tutaj Aurelion.
I Vinga, cześć.
Wśród moich postanowień noworocznych nie było jednego ważnego. Takiego, żebym więcej czasu spędzał z rodziną, ale to z powodów trochę ode mnie niezależnych.
Logistyka się kłania.
Tak, jakoś tak przez Atlantyk ciężko by było. A jeżeli wy macie takie postanowienia, no to dzisiejszy odcinek portalu zdecydowanie wyjdzie wam i tym postanowieniom naprzeciw.
Tak, jeżeli nie jesteście w stanie spędzać czasu ze swoją rodziną, to zawsze możecie spędzić czas z innymi rodzinami.
Tudzież zapraszamy oczywiście do naj, jak najczęstszego i jak najdłuższego spędzenia czasu z, z portalem. Jak chodzi o rodzinę i jak chodzi o te wszystkie więzy rodzinne i jak chodzi o te wszystkie nasze relacje, które tworzymy i które przeżywamy, no to wiadomo, ponieważ to jest element taki bardzo ludzki, taki bardzo nam bliski, no to ten element często i obficie znajduje się w różnych dziełach popkultury, w książkach i, w, i we filmach i w grach i o tym dzisiaj będziemy mówić. Z tego również względu to nie jest serial brazylijski, prawda, gdzie tam odkrywamy pociotków i nieślubnych synów i nieślubne córki, ale generalnie takie elementy, umówmy się, że jako światotworzenie są ważne i są często używane. I z tego względu mogą też u czytelników i u odbiorców takiego dzieła generalnie powodować dobry odbiór, powodować takie lepsze zagłębienie się i zakorzenienie w danym dziele.
Oczywiście można wykorzystywać fakt istnienia różnego rodzaju fantastycznych rodów na wiele różnych sposobów, bo może to być zarówno element, który gdzieś tam istnieje w tle, może to powodować u nas plot twisty, bo na przykład bohater odnajduje u siebie jakieś cechy charakteru, które odziedziczył, tudzież moce, które odziedziczył po jakimś swoim przodku i to jest takie wow, więzy krwi działają i są super, ale też może być na zasadzie, że tak naprawdę to ta konkretna historia rodzinna jest kluczowym elementem całej opowiadanej historii i to wokół niej się ta fantastyka dopiero rozwija, także jakby wiele różnych tego rodzaju elementów w fantastyce widzieliśmy, czy czytaliśmy, słyszeliśmy. I troszeczkę właśnie dzisiaj o tym porozmawiamy, o tym, jak autorzy sięgają po fantastyczne rody, w jaki sposób je tworzą.
Nasze przykłady będą takimi, które utkwiły w nas najbardziej, które jakby przemawiają do nas najsilniej i które uważamy za najlepiej rozwinięte, ale oczywiście te przykłady to jest tylko smaczek dla was, żebyście spróbowali na swój własny sposób, na swój własny gust tych, ale również innych dzieł. No i oczywiście jeżeli znajdziecie jakieś rody, które was urzekły, albo jakieś historie rodzinne, które was bardzo poruszyły, No to my jesteśmy jak najbardziej zainteresowani, no bo oczywiście my też nie damy rady przeczytać i obejrzeć wszystkiego, także dzielcie się dobrem, jak my się dzielimy z wami.
Zdecydowanie polecamy, zapraszamy. Jeżeli chodzi właśnie o kwestię rodów, pierwsze, co od razu mi wskakuje do głowy, jak mówimy o fantastyce i o rodzinie, to jest Tolkien i generalnie funkcjonująca od niego niemalże encyklopedia genealogii, czyli Silmarillion, który jest de facto historią właśnie różnego rodzaju rodów, które żyją w Śródziemiu. I chyba tym rodem, który najbardziej mi gdzieś utkwił w pamięci, to wcale nie są te historie ludzkie, tylko tak naprawdę krasno, haha, ludzkie. Najlepiej chyba pamiętam właśnie historię plemion krasnoludzkich, szczególnie rodu Durina, który chyba w ogóle jest jednym z największych, z najbardziej znanych. Tego rodu, którego pierwszym domem było Khazad-dûm, tego rodu, z którego wywodzą się najbardziej znani krasnoludowie u Tolkiena, właśnie sam Durin, Thorin Dębowa Tarcza, Balin czy znany z Władcy Pierścieni Gimli. Swoją drogą w ogóle jak pod koniec zeszłego roku dotarło do nas, że minęło dwadzieścia lat od premiery ekranizacji Władcy Pierścieni, to to jest ten moment, kiedy mi coś autentycznie strzyknęło w kręgosłupie.
Ja się poczułem stary i dobrze, że siedzę, bo tak to nie wiem, co bym zrobił.
Znaczy jakby to już ustaliliśmy, ty tak czy siak jesteś stary. <laughs>
Nie wyzywajmy się, szanuj dziadka swego, możesz mieć gorszego, pozostańmy w rodzinie, pozostańmy u Tolkiena.
Faktycznie u Tolkiena te historie rodowe i te rozwijające się przez wiele pokoleń rodziny są kluczowym elementem światotworzenia. Tak naprawdę ród Durina chociażby, jego historię poznajemy na przestrzeni czterech er Śródziemia, więc jest to naprawdę kawał historii, no i kawał przygód.
Wiesz co, to mi teraz, jak o tym mówisz, przypomniało strasznie taki element wręcz biblijny. No bo przecież i w Starym, i w Nowym Testamencie były całe takie rodowody poopisywane, nie? No, a o Tolkienie mówiliśmy już, że był jednak tym filarem chrześcijaństwa, jak chodzi o fantastykę. Takie elementy również przemycał do swojej twórczości, więc pod tym kątem to jest obserwacja, wydaje mi się, celna, że takie właśnie rodowody całe i gałęzie i te relacje pomiędzy nimi również zachował i opublikował.
Tak, jest to faktycznie, tak jak u niego te rody stanowią takie bardzo intensywne tło dla całej historii. Przygody wszystkich bohaterów są mocno podbudowane tym, z jakiego rodu oni się wywodzą, czego się od swoich przodków nauczyli, co po nich odziedziczyli i jaka historia za nimi stoi. To jest, to są historie męstwa, odwagi, niezwykłych przygód, które faktycznie powodują, że kolejni członkowie tych rodów chcą gdzieś do tych swoich przodków aspirować.
Co więcej, nie wiem, czy zauważyłaś, mnie to strasznie poruszyło, że poprzez i, i w Hobbicie, i we Władcy Pierścieni te postaci Zwracają się do siebie, używając również synu tego i tamtego, albo wnuku tego i tamtego. Więc to są takie tytularne epitety, ale one również zwracają uwagę na to, że to pochodzenie, na to, że te rodziny i dokonania przodków są owszem ważne u Tolkiena.
Tak, i to faktycznie buduje taką bardzo rodzinną tożsamość w ramach tych rodów, niezależnie od tego, czy to są krasnoludzkie, ludzkie, elfickie, czy jakiekolwiek inne rasy występujące wśród ziemi.
Oprócz orków.
Oprócz orków, myślę, że tam... Znaczy może inaczej. Kto wie, może u nich też to ma znaczenie, tylko my tego nie wiemy.
Tak, czekamy na e, syna i wnuka Tolkiena, żeby rozwinęli te kwestie. Wyjaśnili to wreszcie, ewidentnie.
W każdym razie, tak, taka rodzina stanowiąca trzon całej opowieści, to jest element, który oczywiście występuje nie tylko u Tolkiena, przewija się również w innych opowieściach fantastycznych i ja tutaj koniecznie muszę sięgnąć po moje największe życiowe guilty pleasure.
O, to ja wiem, o czym będziesz mówić.
<laughs> Wszyscy chyba już będą wiedzieć, o czym ja będę mówić.
<laughs> Jak twoje guilty pleasure to musi być saga o ludziach lodu.
Będę mówić o... Oczywiście, że saga o ludziach lodu. Saga o ludziach lodu jest definicją guilty pleasure dla mnie. Bo umówmy się, to nie jest literatura wysokich lotów. To jest moment, kiedy ewidentnie pisarka literatury kobiecej sięgnęła po elementy fantastyczne, a sagi rodzin, sagi rodowe są w literaturze kobiecej bardzo rozpowszechnione, bardzo popularne i bardzo lubiane. Więc oczywiście tutaj się też to musiało sprzedać. Margit Sandemo popełniła czterdzieści siedem tomów sagi o ludziach lodu. Fakt, że je się połyka, bo tam każdy tom ma po sto stron i się je czyta w dwie godziny. I to jest historia rodu mieszkającego w Skandynawii, która rozgrywa się na przestrzeni od szesnastego do dwudziestego wieku. Przechodzimy przez całą historię, łącznie z tym, że oczywiście są retrospektywy, cofamy się do czasów dużo bardziej zamierzchłych i generalnie tutaj kluczem całej historii jest właśnie ta rodzina, te więzi rodowe. Dlaczego? Dlatego, że głównym antagonistą całej serii jest Tengel Zły, czyli założyciel całego rodu. To od niego się zaczyna ród ludzi lodu, dlatego, że zawarł pakt z diabłem i w ramach tego paktu sprzedał duszę swoich potomków właśnie diabłu i w związku z tym w każdym pokoleniu rodzi się jedna osoba obciążona tak zwanym dziedzictwem zła, której zadaniem jest jak najwięcej dusz diabłu skołować. No i oczywiście to jest faktycznie taki wewnętrzny konflikt rodowy, że oni z jednej strony by się chcieli rozwinąć, a z drugiej strony nie mogą, bo się wtedy ci dziedzice rodzą i oni muszą wtedy z nimi walczyć albo jakoś inaczej na nich wpływać. I oczywiście przy tym mają mnóstwo problemów, bo to są romanse. To muszą być romanse, jest tam oczywiście, ojejku, wzniosłych momentów jest cała masa, co nie zmienia faktu, że to się połyka, czyta szybko, cudownie i wspaniale. A przy tym rzecz, którą ja u Margit Sandemo bardzo cenię, jest świetnie pokazane tło takie geograficzne całej fabuły, czyli po prostu Norwegia w większości.
Powiedz mi, ile lodu jest w tej Norwegii u Sandemo Margit?
No ha, ha, ha.
Widzisz, twoje przykłady ciągną się przez pokolenia i słusznie. Ja mam przykład inny, dlatego że u, oczywiście u mojego top autora, u Brandona Sandersona, e, też się pojawiają całe rody, też się pojawiają e, e, całe historie ciągnące się przez wielolecia, ale on wykorzystuje, on wykorzystuje historię rodzin do trochę innych celów. Otóż zarówno w sadze o Mistborn, czyli o Z mgły zrodzonym, jak i w sadze z Archiwum Burzowego Światła napotykamy coś, co Sanderson nazywa Great Houses, albo takie właśnie wielkie domy, czyli jakieś tam arystokratyczne rodziny i w jednym, w jednej sadze i w drugiej sadze ich jest po dziesięć. Te sagi są użyte do celów takiej politycznej intrygi. Generalnie to jakby jest osią fabularną tych dwóch dzieł, wydaje mi się. No i w Mistborn tych dziesięć rodów jest na usługach ostatniego imperatora, w pierwszym tomie otwierającym cały ten wieloksiąg. No i ten imperator oczywiście, jak to władca absolutny ma, zwykle tak robi, no to ten imperator nastawia te rody przeciwko sobie, nakłada wysokie podatki, wskutek czego niektóre rody muszą upadać, tam są jakieś tam mariaże pozakulisowe, zdarza się, że niektóre rody wynoszą się ponad inne wskutek udanych właśnie mariaży, wskutek udanych akcji politycznych, wskutek udanych zakupów własności, zakupów kopalni, różnych złóż, wskutek we, we Z mgły zrodzonym również tego, że te rody posyłają swoje dzieci, bo stać ich na to, posyłają swoje dzieci, żeby dostąpiły czegoś, co Sanderson nazywa przełamaniem, czyli uwolnieniem tych ich inherentnych talentów. Te talenty są oczywiście związane w mgle zrodzonym z, ze spalaniem metali i z różnymi właściwościami, które dany metal ma ze sobą powiązane, ale o tym musicie przeczytać więcej u Sandersona. A jak chodzi o Archiwum Burzowego Światła, to tam historia jest potężniejsza, no bo z każdym kolejną książką, z każdym kolejnym dziełem Sanderson tylko coraz bardziej rozwija skrzydła, także w następnej sadze będzie Archaniołem. Jak chodzi o Archiwum Burzowego Światła, to tam też jest dziesięć rodów, ale jeden spośród tych rodów zasiadł na tronie i jego celem było, wskutek tego, że przeczytał właśnie taką księgę, którą też no, nazywa się Księgą Burzowego Światła w tej, w, te, w tym, w tej sadze, no i natchnęło go, żeby zjednoczyć te rody ze sobą. A to chodziło o to, że generalnie w tym świecie następują takie ostre sztormy, które potrafią niszczyć nawet całe kontynenty. Ale jeszcze są inne rasy, z którymi właśnie ludzie muszą walczyć. To powoduje, że wewnętrzne niesnaski i walki o tron, które działy się zanim tenże władca zasiadł na tronie, po prostu generowały niepotrzebne straty w ludziach, no i nie można się było skupić na tej wielkiej, tak zwanej wielkiej wojnie. Ten władca postanowił właśnie przemóc taką, taką inercję, taką gnuśność, jednocząc te wszystkie rody ze sobą i stawiając poszczególne rody na czele jakichś tam konkretnych funkcji.
I w kolejnych tomach tej sagi poznajemy przynajmniej cztery takie ważne funkcje. Poznajemy księcia albo High Prince informacji, który na tych takich równinach, potrzaskanych równinach zarządza postępowaniami kryminalnymi i takimi dochodzeniami, które są ważne dla korony, dla, dla tego tronu, dla władcy. Mamy również wysokiego księcia wojny, który zawiada tym, żeby łączyć i ustawiać siły przeciwko walce z tymi innymi rasami na tych potrzaskanych równinach. Mamy wysokiego księcia handlu i ten oczywiście, no wiadomo, jak są tabory, jak są jakieś takie wojna wieloletnia z tym, że całe rody osiadają ze wszystkimi swoimi dobytkami, ze swoimi konkubinami, ze swoimi dworami. Właśnie tam, tam gdzie się wojna toczy, no to wiadomo, że to pożera całą masę resursów. No i tenże wysoki książę handlu właśnie zawiadywał handlem, zawiadywał sprzedawcami, zdolnościami i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze był wysoki książę działań, po angielsku High Prince of Works. No i ten oczywiście zawiadywał drogą, zawiadywał infrastrukturą i takimi różnymi rzeczami. To jest, wydaje mi się, taki element, który powoduje, że tam oczywiście są walki o wpływy, no bo jedni chcą zostać właśnie tym High Prince of Information, podczas gdy innym wystarcza, zadowalają się tym posadą High Prince of Works, ale tam są całe też synowie i pociotki i, i, i prawda, są rody z innych królestw. Jedna z głównych bohaterek pochodzi właśnie z takiego królestwa, chce się wżenić, no bo ma trudną sytuację rodzinną. No i to jest cały taki galimatias politycznych niuansów na wysokich dworach, który jest według mnie doskonały w odbiorze.
Jak wspominasz o właśnie różnego rodzaju walkach pomiędzy dworami, walkach pomiędzy wielkimi, potężnymi rodami, przepraszam, ale to jest jedyna rzecz, która mi przychodzi do głowy i to jest to oczywiście, że pieśń Lodu i Ognia George'a Martina. To jest spór rodzinny, który na dobre dziesięć lat zagościł w popkulturze światowej i to tak zagościł bardzo mocno. W sensie, gdzie się człowiek nie ruszył, wszędzie były memorabilia z Gry o Tron, jakieś właśnie pokazy, filmy, eventy. Wszystko było związane z Grą o Tron. Wyszedł ósmy sezon serialu i nagle wszystko znikło. <laughs>
No właśnie, w którymś momencie ja się bałem otworzyć lodówkę.
Tak, dokładnie. A teraz popatrz, wszystko wycichło totalnie i swoją drogą to jest ciekawy taki, ciekawe studium popkulturowe, jak jeden sezon, który de facto był, okazał się być kiepski, potrafi totalnie zniszczyć całą franczyzę. To nawet swoją drogą względnie niedawno George Martin mówił, że bardzo naciskał na twórców serialu, żeby jednak zrobili dziesięć jedenaście sezonów, a nie osiem. Zrobili po swojemu, mamy, mamy efekty. W każdym razie tak, tutaj faktycznie fabuła z Ściśle związana jest z walką rodową. O co chodzi? No cóż, około trzysta lat przed wydarzeniami pierwszego tomu, czyli właśnie Gry o Tron, siedem królestw Westeros zostało podbitych i zjednoczonych przez potężny ród Targaryenów, którzy mieli do dyspozycji smoki, haha, fantastyka jej. I wszystko było cudownie i wspaniale do momentu, jak kilkanaście lat przed pierwszą częścią cyklu ostatni król z rodu Targaryenów, Aerys drugi, został zamordowany.
Ktoś został zamordowany u Martina?
Boże, straszne, nie? <laughs> W wyniku rebelii został zamordowany przez Roberta Baratheona. W tym momencie w, dochodzi do sytuacji, w której dziewięć, w sumie osiem najpotężniejszych rodów plus Targaryenowi, którzy, którzy chcieliby wrócić na tron, zaczynają walczyć o ten magiczny, żelazny tron wykuty z mieczy wrogów. I tutaj faktycznie zamieszań, intryg i ginących postaci mamy bardzo dużo. Absolutnie nie będziemy spoilerować, natomiast krew leje się gęsto.
Widzisz, mówiłaś o smokach i to jest taki element, który ja chciałbym z kolei wykorzystać, żeby opowiedzieć o jeszcze innej rzeczy. Mianowicie to jest książka, która na polskim rynku jeszcze się nie ukazała. To jest saga, której na polskim rynku jeszcze nie ma, ale łapcie po angielsku, bo to jest coś, co, słuchajcie, przebija Sandersona w mojej skromnej opinii. I mówiłem już kilka razy o Chórze Smoków, albo Chorus of Dragons, autorstwa Jen Lyons z Atlanty, z Georgii, czyli po sąsiedzku. W tymże chórze smoków, owszem, też pojawiają się całe rody. I to jest jeszcze bardziej wykręcone, to jest jeszcze bardziej wyśrubowane, wydaje mi się, niż u Martina i niż u Sandersona. Dlatego, że tam są, tam jest cała mitologiczna historia tychże rodów. Otóż, jak było osiem półbogów na początku czasów, każdy z nich miał swój atrybut. Każdy z nich miał również swojego smoka. No i tych ośmiu półbogów wybrało jednego z ludzi, żeby zasiadł na tronie i rządził całym cesarstwem. To trwało długie lata i okazało się, że takie miasto, nazwijmy je Skierniewice tamtego cesarstwa, niemalże w ciągu jednej nocy, niemalże w ciągu kilku tygodni stało się potęgą światową. No bo y, zaczęli się zbroić, zaczęli podbijać, zaczęli y, mieć umowy z różnymi innymi, którzy się czuli zagrożeni. No i stało się y, właśnie takim, wiecie, y, nie w kij dmuchał, atutem politycznym.
Skierniewice żądają dostępu do morza.
<laughs> Wszyscy żądają dostępu do morza, a co?
To niedługo, to niedługo.
I <laughs> te rodziny, które rządziły, które pomagały, tak zawiadywały tym cesarstwem, pomagały temu najwyższemu imperatorowi, w którymś momencie po prostu podziękowali mu nożami. No i oczywiście ci półbogowie się lekko zdenerwowali wtedy, no bo jak to ich wybrańca zasztyletować? Brutusie, ty też. No i wtedy przekleli te rządzące rodziny, rzucili na, na te osiem rodzin klątwę, oczywiście też osiem, no bo to wiadomo, że wszystko musi się zgadzać.
I ta klątwa między innymi objawiała się tym, że ludzie mieli różne kolory skóry, ale mieli też różne kolory oczu. I to była cecha, która ich genetycznie wyróżniała. Także nawet jeżeli były jakieś historie pozamałżeńskie, typu jakieś bękarty i nieślubne i różne takie, no bo arystokracja, no to noblesse oblige, ale to się manifestowało w ten sposób. I, i same rodziny nie mogły spośród siebie wybierać ludzi, którzy by zasiedli na tym tronie. To po prostu ci bogowie stwierdzili, że wy jako rodziny, wy jesteście arystokracja, no to wy robicie swoje, ale wy nie będziecie mieli reprezentanta na tronie cesarstwa i to była też jedna ze sankcji po tym, jak zasztyletowali jednego spośród siebie. W związku z tym, żeby obejść to ograniczenie, żeby obejść ograniczenia, że nie możecie akceptować prezentów z innych królestw, nie możecie akceptować sojuszy z innymi królestwami, to, to wszystko były takie właśnie udziwnienia wskutek tej całej klątwy od bogów, ale ta klątwa nie obowiązywała właśnie na tych nieślubnych dzieciach. No i arystokracja nie w ciemię bita, właśnie w ten sposób stwierdzili, że dobra, my nie możemy, no to niech nasze geny chociaż trochę się, prawda, podbudują, nie, niechże oni skorzystają. No więc zaczęli wybierać spośród siebie, spośród tych swoich nieślubnych, prawda, potomków, reprezentantów do Rady Cesarstwa. No i ta Rada Cesarstwa wtedy spośród siebie mogła wybierać tego, kto będzie zasiadał na tronie. No i oczywiście te osiem rodów, no jak arystokracja, no to znowu kto bogatemu zabroni, rozrosło się do dwunastu rodów. I każdy z nich owszem miał atrybuty w postaci tych kolorowych oczu, ale mieli też swoje insygnia, no bo na przykład ród Daramarin, który miał jako swój klejnot rodowy emeraldy i w związku z tym zielone oczy, ich symbolem był kraken. Mieli taki talent magiczny, ta rodzina, że zawiadywali transportem i teleportacją przez takie sieć portali, nomen omen, które były rozsiane po całym królestwie. No więc te osiem, każdy z tych rodów zawiadywał trochę inną działką ekonomii, no bo były rody, które, był ród, który zawiadywał niewolnikami i który zawiadywał asasynami. Był ród, który zawiadywał kopalnią, który zawiadywał wykuwaniem metali i, i takimi sztukami związanymi z tym. Był ród, który zawiadywał leczeniem i e, takimi sztukami medycznymi. Był ród, który, który zawiadywał uzdatnianiem wody, śmieciami, ale również piwowarstwem i gorzelnictwem. Więc to są wszystko takie tematycznie powiązane ze sobą zdolności i obowiązki, którymi każdy z tych poszczególnych rodów zawiadywał. No i oczywiście, jak sobie możecie wyobrazić, to też powoduje, że żaden z tych rodów nie będzie zbyt silnie nadreprezentowany, bo każdy z nich ma swoją działkę, w której się specjalizuje, ale to powoduje, że żadna z tych działek nie będzie wyrastała ponad inne, no bo wiadomo, że jak Jesteś dobrze rozwinięty w jednym kierunku, no to nie jesteś, jesteś niedorozwinięty w innym kierunku. To więc to wymagało, że te rody musiały ze sobą współpracować. No i generalnie ta cała sieć oplatająca to królestwo, to imperium jest mocno ze sobą związana i według mnie to świetnie gra i jak tylko macie w sobie tyle angielskiego, żeby to wszystko złapać, to to Gen Lyons i Ruin of Kings jako pierwszy tom tego wszystkiego czyta się znakomicie, pomimo tego, że to jest dużo set stron, to Aurelion poleca gorąco.
Ja już jestem kupiona. To jest tak. To ewidentnie jest teraz moje postanowienie noworoczne. Sięgnąć po Gen Lyons. W każdym razie tak, faktycznie jest w ten sposób, że rody, rodziny, historie, cała wielka genealogia stoi u podstaw wielu historii fa- fantastycznych i no cóż, to widać na każdym kroku w zasadzie, którą historię nie weźmiemy do ręki, to mamy tam do czynienia z jakąś tam rodziną. Bardzo często zresztą historie fantastyczne zaczynają się od tego, że o, ktoś tam jest sierotą, a potem się okazuje, że wcale niekoniecznie.
<laughs> Harry Potter.
No akurat on był sierotą, ale to tak. <laughs> Natomiast żeby nie było, pamiętajcie proszę, że przyjaciele to rodzina, którą sobie wybieramy.
Pamiętajcie też, że już niedługo mamy Dzień Dziadka i Dzień Babci, także polecamy się waszej pamięci.
O tak, ojej, o, jak uroczo. <laughs> W każdym razie nie zapominajmy też, że w fantastyce mamy do czynienia z rodzinami, które de facto więzi krwi między sobą nie mają. Tutaj wystarczy wspomnieć chociażby o rodzinie Cullenów czy o Powerpuff Girls, co nie zmienia faktu, że nadal więzi braterskie funkcjonują. I tak, jeżeli spędziliście święta kłócąc się z całą rodziną, to może przeczytajcie sobie na przykład taką pieśń Lodu i Ognia, to, to się okaże, że ta rodzina wcale nie jest taka zła.
Ha. A jak e, macie dosyć książek i filmów, e, no to oczywiście polecamy znajomych i przyjaciół, którzy tak naprawdę są rodziną z wyboru i to może być też doskonała alternatywa na przykład dla introwertyków, no bo ja jestem introwertykiem i, i tak też mogę świętować.
Plus jeden. W każdym razie portalu możecie słuchać zarówno na Spotify, jak i na YouTubie. Archiwalne odcinki znajdziecie też na stronie skierkon kropka p l.
Zapraszamy.
Do usłyszenia za tydzień.
Cześć.